Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony G R Mazur. Tutaj właśnie pokazuję wam, podajniczki przyszły i łańcuchy do podajników, więc bizon będzie za jakiś czas robiony. Przyczepa na razie stoi. Tu trochę się innych rzeczy dzieje. No, plazma z migomatem na okrągło, nie? Yy, co miałem mówić? Tak wygląda wiertareczka, którą zakupiliśmy. Jest tak zrobiona, elegancko pomalowana, odnowiona, odświeżona, żeby to by aż miło cieszyło oko. I w sumie no, no tak to chodzi elegancko. Nie jest teraz akurat przedłużka podpięta, ale no, ale działa. No, tu butle gazu. No i tu się mogę pochwalić takim piecyczkiem. Elegancka sprawa. Na olej jest. Tu jest wentylator z potencjometrem. Tu idzie z tej banieczki olej. I tak elegancko ogrzewamy sobie, tak chociaż żeby ręce ogrzać garaż. Albo żeby stanąć sobie koło tego piecyka. Co tu jeszcze? Tu się tworzy kolejny sfelk. Patencik będzie zapodany. Yy, I co tu jeszcze? No jak widać, sprzęty są zimowane, zimują, czekają na lepsze czasy. Tu wózeczek sobie stoi z przyczepą. No, za tego chrupka się będziemy brali po nowym roku, bo roboty będzie przy nim. No, jak na pewno po nowym roku, a czy to będzie styczeń, luty, marzec, to nie wiem. Ale coś koło marca, kwietnia na pewno, żeby tu sobie uluźnić garaż. Yy, no, z przyczepą na razie stoimy, bo tu jest trochę innych zajęć. No, tutaj powypalane, powycinane. Yy, no i co tu mogę jeszcze więcej powiedzieć? W sumie tyle się dzieje, nie? Yy, ostatnio wam tutaj nie pokazywałem, właśnie dlatego, że się malowała wiertareczka. Tego nie pokazywałem. Yy, oponki to już chyba widzieliście. Stoją do przyczep. Co tu jeszcze? No i chyba w sumie tyle. Rafałek pojechał załatwić sprawy biznesowe. Znaczy ojciec, no, żeby nie było, bez komentarzy. Tutaj jakiś... No i... I co, kurczę? No, no i tak to się tutaj dzieje. Coś działamy. Zawsze tutaj coś się dzieje. Yy... Dobra, to światło zgaszę. Może ktoś zapyta, co się dzieje z podnośnikami. Podnośniki są aktualnie zimują. O, tu Mondeo, proszę bardzo. O, tu sobie bydło dziobate, jak to się mówi, dziobie. Tam stoi Hiszpanka z nowymi oponkami. Ale to nie ten kanał, żeby te takie rzeczy pokazywać. Yy, I co tu jeszcze mogę powiedzieć?
Plazma elegancko się sprawuje. Zostały zakupione nowe końcówki i nowe dysze, bo tamta się skończyła i trzeba było zakupić nową. Znaczy no, no nową, no to kupiliśmy więcej tego, bo to wiadomo, potrzebne jest. Yy. Co tu się jeszcze więcej dzieje? Czy tu przejść na drugą stronę? Trochę ciemno. A, a tu się nic nie dzieje. Tu jak było, tak jest. Yy. I co, kurczę? O i tak! Sobie właśnie można... Yy, dzisiaj jest już poniedziałek. dwudziesty trzeci dzień przed yy, świętami Bożego Narodzenia. Yy, co jeszcze więcej mogę powiedzieć? Kurczę, no co? No działamy tutaj, nie? Coś zawsze też można, można tutaj podziałać, czy jaki to dzień by nie był. No ja akurat wczoraj zakładałem, składałem hiszpankę, choć była niedziela, ale trzeba było poskładać koła, pozakładać, yy, założyć nakładki na felgi i w sumie tak to wygląda, nie? Jeszcze muszę dać siedzenie do obszycia. A tak to, no to jak widać, trochę się dzieje, trochę nie. Ojciec jest w swoim żywiole, spawanie ten tego, to on tutaj jest w temacie. Co tu jeszcze? No i w sumie chyba tyle. Ja od siebie chciałbym wam życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia i przy okazji szczęśliwego nowego roku, bo to nie wiem, czy jakiś filmik powstanie do tego czasu, ale to już na zaś ewentualnie się powtórzę na którymś filmiku. I co tu jeszcze? No i żeby te święta były rodzinne, wesołe, jak to się mówi, bez polityki, bez takich rzeczy, bo to te takie te polityka w święta to jest takie ni to dobre, ni to... Aj, no. Wie, wiecie o co chodzi, no. I w sumie co więcej? No i tyle. Trochę wiem, że była obsuwa z odcinkami, bo będzie koło dwudziestu dni chyba. No, czyli tak jakoś dwa tygodnie, trzy tygodnie prawie, nie? No, ale to nic. Więc tak. No to trzymajcie się do kolejnych odcinków. Jeszcze raz wesołych świąt. Cześć.